Spotkanie z doradcą finansowym to często bardzo stresujący moment w naszym życiu, a doradcy finansowi pełnią coraz większą rolę na rynku finansowym i wcześniej czy później tak naprawdę, kupując jakikolwiek produkt finansowy, trafimy do doradcy finansowego. Co zrobić, by na spotkaniu u doradcy czuć się pewnie? Przede wszystkim należy poznać kilka zasad i my dzisiaj je prezentujemy. Ja teraz opowiem o kilku zasadach, a więcej zasad znajdziecie w naszym artykule. Przede wszystkim przed spotkaniem z doradcą musimy zdobyć chociaż elementarną wiedzę na temat produktu, który chcemy kupić. Czy jest to lokata bankowa, czy jest to karta kredytowa, czy kredyt hipoteczny. Zdobywając taką wiedzę, której zdobyć po prostu jest bardzo łatwo, bo którą zdobyć jest bardzo łatwo, czy w internecie, czy czytając też codzienne gazety, pokażemy dla doradcy, że jesteśmy świadomi szczegółów oferty, czy jesteśmy świadomi tego, co w ogóle się dzieje wokół tego produktu. Doradca wtedy z większą ostrożnością i z większym profesjonalizmem podejdzie do pokazania nam całej oferty. Musimy również pytać otwarcie o doradcę o motywacje, które nim kierują. Czy zarabia na danym produkcie, czy na danym produkcie zarabia więcej, czy mniej. I tutaj ważne są tak naprawdę sposoby odpowiedzi ze strony doradcy, a nie to, co odpowie, bo jeżeli doradca zachowa się profesjonalnie i nie będzie unikał odpowiedzi, to też będzie świadczyło o jego jakości, o jego statusie i czy warto mu zaufać. Pytajmy się oczywiście o wszystkie koszty doradcy, nie bójmy się przede wszystkim zadawać pytań, bo one sprawią, że będziemy wiedzieć o wszystkim i później nie będziemy sami zaskoczeni. Musimy też wiedzieć, czy doradca, jak doradca tak naprawdę odnosi się też do ofert do konkurencji. Nie bójmy się powiedzieć, że byliśmy wcześniej na przykład w banku albo u innego doradcy, który przedstawił nam określoną ofertę. Pokażmy ją, zobaczmy, jak zareaguje doradca na inne propozycje, czy je oceni krytycznie, czy nie. Ważne, czy zrobi to profesjonalnie, czy będzie po prostu odnosił się nonszalancko. Jeżeli odniesie się nonszalancko do innych propozycji, no to też nie za dobrze świadczy o jego kulturze, a także o profesjonalizmie. Także to są podstawowe zasady, które pozwolą nam iść na spotkanie z doradcą bardzo pewnym siebie. A więcej zasad znajdziecie w naszym artykule.